Nieraz mówiliśmy już o wentylatorze Dream. Natomiast dzisiaj chcielibyśmy przybliżyć trochę, jak on fizycznie wygląda i jakie ma funkcje. Ponieważ coraz więcej pojawia się zapytań, ale też i sprzedaży. Bo nie każdy chce mieć zwykły wentylator łazienkowy z standardową kratką, ale dobrać wentylator do swojego designu. Więc może krótko o Dreamie dzisiaj opowiem. Słuchajcie, przede mną najczęściej zadawane pytanie o wentylator jakikolwiek łazienkowy, czyli wentylator z wersji P S. Akurat w, w Aeroxy oznacza to wyłącznik pociągany do włączenia lub wyłączenia i przewód zasilający. Ten przewód ma metr trzydzieści, a sam sznurek dziewiętnaście centymetrów. Bardzo często o to pytacie. Dodatkowo do Dreama jest dedykowana przepustnica zwrotna. Często klienci kupują u nas bardzo łatwy montaż. Zobaczcie, wystarczy nałożyć, klika. Chodzi o to, że wentylator podczas pracy wyrzuca powietrze, a gdy nie pracuje, blokuje nam ciąg wsteczny. Dream występuje w dwóch wersjach przyłączeniowych. F I sto i F I sto dwadzieścia pięć. Dodatkowo ten wentylator na sposób łożyskowania może pracować na ścianie i na suficie. Poza tym, ze względu na montaż, bo w Aeroxy nie mamy panela wciskanego, tylko zakładanego na klik, może też spokojnie pracować na suficie. Wentylator Dream, jak i pozostałe modele z, z Aeroxy, mają określone wersje. Zacznijmy od podstawowej, czyli S, standard, włącznik światła. P S, omawiany wcześniej, przewód do załączenia i przewód zasilający. Kolejna wersja to jest T S, czyli wyłącznik czasowy, H S, czujnik wilgotności z wyłącznikiem czasowym. Jest jeszcze D T S, pozwólcie, że spojrzę, D T S, opóźniony włącznik czasowy i czujnik ruchu jako R M S. Przede mną H S, czyli wyłącznik czasowy i czujnik wilgotności. W bardzo łatwy sposób, jeżeli już zamontujemy go do ściany czy do sufitu, możemy wyregulować, kiedy ma się wyłączyć po opuszczeniu przez nas pomieszczenia i w jakiej zakresie wilgotności od czterystu osiemdziesięciu procent ma pracować. Dzięki temu, że ktoś w Aeroxy wymyślił silikonowe zaślepki do pokręteł, możemy bez problemu, wyciągając je, regulować i wyłącznikiem czasowym, i czujnikiem wilgotności. A Ty do swojej łazienki jaki panel byś wybrał? Czarny, czerwony, a może złoty?